Zacznijmy od tego, że e-book, a właściwie kurs już jest do kupienia w sklepie This is Bio. Link będzie gdzieś zaraz pod tym filmem i pod każdym filmem z ostatniej serii. Dobra, no to żeśmy się pośmiali. Dzisiaj będzie mocny opieprz, dlatego że spotykam wśród Was zajebiste istoty, ale z jedną wspólną cechą: lenistwo. Oglądacie, słuchacie, gadacie, macie koncepcję na temat własnej przyszłości, ale nie robicie. I teraz dzisiaj chciałam troszeczkę wyprostować ten pomysł, jeżeli chodzi o to oczekiwanie, bo cały czas mówię, że prawda, wrzucasz to wszystko do wiru, te swoje marzenia i tam one są, w tym Amazonie Wszechświata i już się tworzą. Za każdym razem, jak tylko pojawi się taka myśl, to ona jest zakorzeniona 17 sekund i ona ma moc sprawczą. Każda myśl, która jest twoim pragnieniem, która jest po drugiej stronie twojego braku. Każda taka myśl dostaje się do twojego wiru, tam już jest zamawiana, ale też dostajesz te myśli, o których myślisz, że nie chciałabyś tego. Nie chcę, nie chcę. No i dostajesz. No bo nie chcesz, nie masz, no to dostajesz, bo nie masz. Ale to teraz też nie jest tym tematem. Ja zawsze mówię, że ta energia męska to oczekiwanie, że to patataj, patataj po stole, nie patrzysz i życie, i zamiera życie w tobie pomiędzy wiadomościami o SP, pomiędzy, nie wiem, tymi ważniejszymi wydarzeniami. Ja zawsze sobie mówię, jak jestem u dentysty, czy teraz jestem, czy to jest to, jak przeżyć ten czas. Często mówimy, chciałabym już być po wizycie u dentysty, ale u dentysty to jest to też teraz. Jak rodzisz dziecko, to jest też ten moment, kiedy, ja nie wiem, czy teraz nacinają, ale kiedy pani idzie z nożyczkami i ty sobie myślisz, a to teraz jest teraz. I to trzeba tak samo przeżyć. A ty chcesz żyć od czasu do czasu, prawda? A pomiędzy jakby zamierasz, jakby nie traktujesz tego jako życie. Teraz też jest życie. To jest jedna rzecz, którą chcę ci przekazać i o tym mówię ostatnio w ostatnich filmach. Druga rzecz, mega, to jest to, że mówię również cały czas o tym patataj, że to jest energia męska, żebyś nie była w tym stanie oczekiwania. To jest kontynuacja tej poprzedniej myśli. Patataj, patataj. Ale jest oczekiwanie w energii żeńskiej. To znaczy, że w pewnym momencie jesteś gotowa na odebranie i wtedy jest to oczekiwanie z pewnością.
Bo trudno, żeby cokolwiek ci się wydarzyło, do czego nie jesteś przekonana. Podświadomość zawsze ci wyświetla twoje przekonania. Zawsze. Bo te przekonania wywołują konkretne emocje. Czyli jak ty jesteś przekonana, że jesteś do dupy, to podświadomość jak najbardziej siur pokazuje ci to, owszem, no jak najbardziej, ona jest do dupy, no to jej pokazujemy. Tak wygląda jej rzeczywistość. I tutaj jest to oczywiście, że to już mam. Oczywiście, że on już jest obok mnie. Oczywiście, że jak to cudownie, że idziemy dzisiaj na randkę. Jak to cudownie, że to się wydarzyło. I to jest gotowość i to jest już energia żeńska. To jest gotowość na wzięcie, a tak naprawdę pewność, że się weźmie, czyli pewność, że się wzięło. Kiedy masz absolutną pewność, że elektron upadnie dokładnie tam, a nie prawdopodobnie tam? Kiedy? Kiedy już upadnie. I to jest to, co jest twórcze, czyli to jest już energia żeńska. Czyli można oczekiwać, kiedy masz absolutną pewność, wiarę. Nadzieja jest na początku, a potem rodzi się ta pewność. I wtedy to już nie jest to męskie patataj, patataj, co ja, ile ja tam włożyłam, to powinno być. Nie, to jest pewność, proste. Ale to zapierdalanie to nie jest pracoholizm, tylko pasjonactwo. I ja ci właśnie powiem, że ja bardzo dużo wymagam od ciebie. No mega, mega. Z boku właśnie może wyglądać jak pracoholizm. To jest pasjonactwo. Możesz uwierzyć, możesz nie uwierzyć. <laughs> Ale ja widzę, że ty ciągle opowiadasz, co ty to nie zrobisz, jaka ty to nie będziesz, ile ty to nie będziesz medytować. Jak to cudownie, że kupiłam książkę, biegam, bo muszę i teraz biegam. Już pierwsze kilometry. Napisz mi to samo za rok. Rozumiesz? Napisz, że jesteś w kontynuacji, że jesteś w kontynuacji siebie, że nie jesteś pomiędzy wyskokami, że nie jesteś jaraniem się jednym treningiem czy dwoma. Czy to jest coś szkodliwego? Nie! Tylko nie pieprz jeszcze, nie piętrz potencjału, bo dostaniesz tak w czapkę. Na początku może być kontuzja. 6 tygodni będziesz wyłączona, a potem już stwierdzisz, a nażarłam się pączków, a to już nie ma sensu. Rozumiesz? Chodzi o to, że będziesz wypadać z torów i masz na nie wrócić. Ale kiedy to nastąpi? Kiedy nie będziesz odmierzała czas od wydarzenia do wydarzenia. Teraz jest istotne. Teraz, bo teraz pracujesz na każdą minutę. To, jeżeli coś ci się nie podoba w tobie, w twoim partnerze, który odszedł, to na to pracowałaś kiedyś i teraz, a ty cały czas w głowie się do niego ustosunkowujesz, Ty odpowiadasz mężowi awanturą. To, że on się tak do ciebie odzywa, to jest wynik twojej manifestacji wcześniejszej. To jesteś ty wywalona na zewnątrz. E-book, a tak naprawdę kurs, bo to jest kurs. Najpierw wprowadza cię w faceta. Co to za stwór? Jakie to jest? Jak do tego się zabrać? To jest inne niż my. To jest inne niż kobieta. No nie wiemy, nie wiemy. Nie mamy penisów. Chwilowo. Może w następnych wcieleniach. Albo miałyśmy na pewno. No więc trzeba do tego podejść w ten sposób, że dość pieprzenia, że ma być działanie. I właśnie ta książka, ten kurs, bo to jest kurs zabawy facetem. Dostajesz faceta, dostajesz lokomotywę. Ja dostałam lokomotywę, bo tato chciał, żebym była chłopcem. I ja musiałam przejść kurs zabawy czymś, czym w ogóle w życiu nie umiem się bawić. Lalką potrafiłam się bawić od razu, misiem, urządzaniem wnętrz tak, ale tą lokomotywą jeszcze dostałam rakietę na wodę. To po prostu kompletnie patrzyłam na ojca otępiałymi wzrokiem, ale widziałam, że gość się cieszy. No to ja spróbuję przeprowadzić kurs. I ten kurs to jest właśnie coś takiego. Odchudziłam się moimi 4 szklankami, programem Jem i Chudnę, połączone to wszystko z przerywanym postem. Czy dalej stosuję program Jem i Chudnę? Bo już nie muszę. Napędziłam metabolizm. Czy wyrzuciłam białko z diety? Nie, absolutnie nie mogę. Nie chcę spowolnić swojej tarczycy. Bezwzględnie białko i węglowodany muszę jeść. Mamy tę lokomotywę jako zabawkę i nie umiemy się nią bawić. Musimy ją najpierw rozkminić. To nigdy nie będzie do końca taka fajna zabawa, nie? Zawsze, no, wolimy się bawić czymś innym, taka jest prawda, niż nim, niż facetem. Bo czujemy, że to nie jest nasza zabawka. Ale on nam służy do tego, <laughs> żebyśmy się mogły bawić tym, co umiemy się bawić. W dom, w dzieci, w seks. To, co umiemy robić, to, co chcemy robić, to obejmowanie, w to patrzenie w oczy i on do tego służy. Więc rozumiesz, że tę lokomotywę trzeba jakoś poznać, rozkminić. No i ta pierwsza część tego kursu to jest zapoznać się z nim, jak on działa, jak działa zabawka lokomotywa, której ty nie kumasz, bo ty działasz zupełnie inaczej. Ty działasz z emocji, a on działa z działania. Kapujesz? Ta różnica. Nie chcę zdradzać, bo tutaj naprawdę fajnie, zgrabnie to napisałam. Kto zna mój język, wie, mniej popieprzenia w tym języku jest taki bardziej, staram się jak najbardziej, żeby to było zrozumiałe, żeby ten kurs pędził do przodu. I teraz poznajesz i zaczynasz rozumieć, aha, to to jest lokomotywa, a to są wagony. To gdzie ja jestem w tym wszystkim? Co ja mogę zrobić? Wszystko. Wszystko w momencie, kiedy wejdziesz w energię żeńską, bez oczekiwań, ale z pewnością, że to się wydarzy. Ty możesz powiedzieć, no ale miłość to jest coś takiego, nie da się do tego. To nie jest, że ty go zmuszasz do miłości. To nie ma takiego czegoś. Nie da się nikogo zmusić do miłości. Ale miłość jest wszędzie. Ty też możesz kochać <laughs> nieskończenie wielu facetów. Uparłaś się na tego SP. I tutaj kwestia lenistwa. Dość, nie chce mi się słyszeć, że ty masz takie plany, to zrobisz, tamto zrobisz i gówno z tego wynika. Że ty jesteś tylko w tym oczekiwaniu na tą wypłatę, że ty jesteś w oczekiwaniu na to, co on wrzuci na Insta. Żeby go mieć, tego faceta energetycznie, musisz wyjść z tamtych wibracji. Musisz dostać się do wibracji, które są konstant, które są tym nowym płaszczem tożsamości. Żeby ta lokomotywa ruszyła pełną parą. Orient Express, Pekin, Paryż. Masz dużo czasu i mało czasu, bo nie wiesz, ile masz czasu tak naprawdę. I to jest zajebiste, bo możesz to wszystko kontynuować, kiedy chcesz, ale przeskokiem kwantowym proponuję to zrobić. Wchodzić w tę energię poprzez zrozumienie i poprzez manifestacje świadome. Ale żeby to się mogło zadziać, trzeba to robić. Trzeba to robić, leniu. Trzeba wprowadzać się w ten stan, stan pustki, przy pomocy różnych rzeczy. A tobie się nie chce medytować, bo cię nudzi. Nie chce ci się biegać, tylko mnie informujesz o pierwszym biegu. Od razu ci mówię. Oczywiście, cieszę się, że to robisz. Cieszę się, że ta książka robi wrażenie. Ta dupa porzucona, ta Kola Eliot w tej książce robi wrażenie. No tak, ale napisz mi to za rok, że jesteś dalej w kontynuacji. Oczywiście, że biegam za rok. Oczywiście, że medytuję za rok. Oczywiście, że on jest i wącham go. Nie spod pach.
<laughs> Ale jak chcesz, to wąchaj. Lokomotywa. Pędź. A życie twoje ma być zajebiste również pomiędzy tymi wydarzeniami. A może nawet przede wszystkim. I pomiędzy również tymi, które wydają się, no już chcę być po dentyście. Rozkmiń lokomotywę. I lokomotywa jest taką umowną rzeczą. Dotyczy wszystkich zagadnień, które cię nie kręcą, a są niezbędne do tego, żeby nauczyć się nimi bawić. Bieganie to jest twoja lokomotywa. Na początku, no nawet, no fajne, co to może być, co z tym można zrobić? A potem rozkminiasz. Nikt nie mówi, żebyś to uwielbiała. Nikt nie mówi, żebyś uwielbiała swojego faceta. Co to powiedział? To on cię ma uwielbiać. Robisz to po to, żeby lokomotywa przywiązała się do ciebie, żeby ona nie potrafiła inaczej żyć bez ciebie. Dlatego, że znasz każdą śrubkę i rozumiesz, jak to działa. Kapujesz? Podchodź do wszystkiego jak do lokomotywy. Siedzisz przy kolacji wigilijnej, stryj o polityce. Każdy coś nawija. Ty patrzysz na wyłupiaste oczy karpia nieszczęśliwego i robi się bardzo nisko energetycznie. To jest lokomotywa do rozkminienia. To jest przeszłość. To w wyniku skąd się tam wzięłaś? Dlaczego? Ja w ogóle nie zasiadam do wigilijnych stołów. W ogóle. Nie ma mnie tam. Albo jak siadasz gdziekolwiek, to ta lokomotywa jest rozkminiona. W tym kierunku jedzie, w którym ty chcesz. Bo na tym polega energia żeńska. I już na nic nie czekasz. Ty po prostu to stwarzasz i to masz. Stwarzasz, masz. Jeżeli nie potrafisz się dostosować do tych zabawek, tylko czekasz na lalki cały czas, na sukienki, na ubieranie albo ewentualnie na urządzanie pokoiku, na garnuszki, to coś ci minie obok nosa z powodu lenistwa, bo ci się nie chciało rozkminiać. Ty myślisz, że to wszystko tak działa, nie? Pokażesz cycki, pokażesz nogi, całe się odsłonisz i idzie taka biedna dziewczyna. Dla mnie to jest biedna dziewczyna po prostu, jak widzę. Ostatnio widziałam taką w Warszawie, jak sobie szłam i ona ma taki niesamowity dekolt i włosy takie rozpuszczone i mini absolutne. I tak przed wystawą tak się przygotowywała, żeby iść. I szpilki, i to wszystko. To jest strój tak mylący facetów. To jest tak targetujący do kierowców ciężarówek przy autostradzie, że po prostu chyba że robisz to celowo, chyba że tak się bawisz tą lokomotywą, że to nie jesteś ty, tylko wyszłaś z pustki i robisz sobie taką grę. No ale to musisz zrobić świadoma, bo tylko świadoma manifestacja może cię czegoś nauczyć. Bo wszystko to, co widzisz, to są stare newsy, to jest przeszłość, to jest puste lustro. Kapujesz? To lustro jest puste. To ty tworzysz to odbicie, ale Jeżeli widzisz przeszłość, to znaczy, że to lustro jest puste. Bardzo to jest skomplikowane, ale wszystko sprowadza się do lokomotywy. Jeżeli nie rozkminisz lokomotywy, dlatego że to nie jest twoja strefa komfortu, że lokomotywa jest brudna, parcha, sra, pierdzi i w ogóle, no to kochanie, chrap. Facet to nie jest jakaś skomplikowana rzecz. Ta lokomotywa nie jest jakiś... Za chwilę patrzysz, aha, no to postawię ją na torze, włączę bateryjkę, sprawdzę językiem, czy działa. <laughs> Jak piecze, to działa. I już. I puszczasz. I puszczasz po torze, więc to nie jest jakieś skomplikowane. To cię tylko po prostu nie kręci. To jest inna rzecz. Ale praca. Dość tego lenistwa. Nie chcesz go poznać. Chcesz tylko działać na tych samych zasadach, co zawsze. A tamte zasady dały taki efekt, jak widzisz, kijowe. Nie ma go koło ciebie. Albo pojawiają się dziwne stwory, których się w ogóle już nie chcesz nimi bawić, ani w ogóle cię nie interesują. Faceci teraz to chyba szaleją, co ja tutaj gadam, ale taka jest prawda. My się chcemy bawić w dom, a oni się chcą bawić potem autkami, lokomotywami, kapujesz? I są bardzo nieszczęśliwi w domach. I trzeba to go wtedy jakoś wibracyjnie zachęcić. I taka moja rada, taka absolutnie nadrzędna. Jaka cecha twoja, jakie wibracje zawsze przyciągną lokomotywę? Zawsze. Ta lokomotywa nie będzie wiedziała nawet, dlaczego zmierza ku tobie. Nie jesteś aż taka najpiękniejsza, nie masz takich cycków, jak jemu się wydaje, że zawsze chciał. Nie jesteś nawet blondynką, ani brunetką, bo są przecież przeróżne zajoby. Przeróżne lokomotywy. Te ciuchcie są jeszcze nawet węglem, teraz są takie modne, jeżdżą przez Szwajcarię, przez Alpy. Więc jaka cecha jest najważniejsza twoja, która przyciągnie każdą lokomotywę, każdziuteńką? No teraz proszę, leniuszki, proszę leniuszki do roboty. Radosna osoba. Osoba z wibracji radości, wyluzowana, dajże na luz. Nie, że musi być wariatką, ale rób to wszystko, baw się lokomotywą, oczekuj, zapładniaj się, przytulaj się lub się nie przytulaj. Wszystko lewą nogą do lusterka. To nie może być wypłakane. Zapomniał o mojej rocznicy. Ja w ogóle nawet nie wiem, jakie rocznice, nic. Świadomie to wyrzuciłam dawno temu. A wiesz dlaczego? Dlatego, że mnie nie interesuje 12 luty, czy tam któryś inny. To mnie po prostu nie interesuje. Ja chcę codziennie żyć. Nie chcę żyć w urodziny, w imieniny, w święta.
Pasja nie polega na tym, czy ja nie lubię sobie urządzić jakiegoś przyjęcia i tak dalej, ależ uwielbiam. Słuchajcie, więc to nie będzie tak wyglądać. Luz. Rzuć na luz. To jest podstawowa cecha kobieca. Nawet te skarpetki, jak widzisz, sztywne na środku pokoju. To, a w ogóle to mnie zawsze dziwi, skąd się biorą takie sztywne. Ja zawsze jakoś brałam i biorę odpowiedzialność za wygląd i czystość lokomotywy. Po prostu lokomotywa to jest też twoja wizytówka. Kapujesz? Ma być czysta, ma być doprana. Nie wpuszczaj takiego śmierdziucha do pociągu. Tu pierwsza klasa, Kraków, Warszawa. Rano jedziesz i się można skichać, tak śmierdzą adwokaci, którzy jadą do Warszawy. Kadra korporacyjna, wysoka, niedomyte, ubrane te marynarki, tu wygolony i poperfumowany, ale szat, ta marynarka taka gnojarze. I co ja sobie myślę o nich? Nie. Ja sobie myślę o tobie. Aha, nie chciało ci się sprawić, że ta lokomotywa dla ciebie jest zawsze pięknie umyta, świetnie obcięta. Oczywiście, jak lubisz hipsterów, to też, ale hipster ma też pachnieć. Pachnie, bo on przecież ma te Apple i to wszystko. Luz. Masz być lekka. I pomiędzy. Na nic nie oczekuj, ale bądź pewna. Lokomotywa ci zrobi wszystko, a lokomotywa zapomina. Zapomina o rocznicach, zapomina co co. To ty masz nie żyć pomiędzy, tylko czekasz na te przerwy. Jak to było tak, szkoła fajna, tylko nie ten czas między przerwami. To jest do dupy. To jest potem przeniesione na życie. I dziecko myśli, że czas u dentysty jest mniej ważny niż czas jedzenia lizaka. Wszystko jest ważne. Rozkminianie lokomotywy może mniej przyjemne niż przeżywanie jakiejś ekstazy, kiedy cię obejmuje, kiedy patrzy w oczy, szczególnie kiedy on jest taki i tego nie robiący co 5 sekund, bo jak robi to co 5 sekund, to za chwilę masz tego dość. Luz. Bądź kobietą wyluzowaną. Osoba, która jest pracowita, nie jest leniem, podchodzi do lokomotywy w sposób funkcjonalny, ergonomiczny. Znajomość lokomotywy przyda ci się. Rozkminianie lokomotywy nie jest przyjemne. Ty się chcesz bawić czym innym już, ale ojciec dał ci lokomotywę do rozkminy, bo tym jest ojciec dla dziewczyny. Jest namiastką tego, że ty się uczysz, jak kręcić facetem. Lekko. Przecież ojcem można tak zakręcić, że ojciec zrobi wszystko to, co chcesz. To jest nauka. Jak nie masz ojca, to teraz powiesz, ale ja jestem porzucona, nie mam ojca. Kij z tym! W następnym wcieleniu nie będziesz, bo to sobie wybierzesz. A teraz przerób to, że sobie musisz kupić lokomotywę. I znowu nie popadaj w te wszystkie swoje. Nie bądź leniwa, do roboty. Nie mów mi, że już pobiegłaś pierwszy raz. Znaczy mów mi, cieszę się, bo Kola Eliot ma być inspiracją dla ciebie. Ale to samo mi napisz, Za rok biegam. Biegam co najmniej 2 razy w tygodniu. Ja biegam codziennie. I laska mi mówi, no ale na tych live'ach to mogłabyś zacząć milczeć, bo to jest zdrowiej. <laughs> Ja biegam 360 razy w roku, załóż. Z tego 42 razy są live. Z tego kilka razy, z 30 to jest, kiedy nagrywam sobie, ale przecież nie cały trening nagrywam. To zostaje jeszcze 290 biegów w roku w milczeniu. W totalnym, wibracyjnym, nowym płaszczu, który za każdym razem tworzę. Czyli jest już do kupienia e-book. Zapraszam Cię. Wyskocz z kaski. To jest świetna inwestycja. Lokomotywa, a w drugiej części dostajesz przepis, dostajesz algorytm i nie pożałujesz tego, bo to się odnosi do wszystkiego. No dobrze, kochanie. Bardzo proszę. Ślad węglowy, ziarenko, lajczek, serduszko, cokolwiek. Jeżeli jesteś trolem, bardzo mało gówna, bo wylotka. A jeśli możesz udostępnić, no to... A jeśli możesz zasubskrybować. Wdzięczność moja nie zna granic, ale cieszę się ze wszystkiego, absolutnie ze wszystkiego. Lokomotywa, rozkmin to. Nie bądź leniwa. Jak rozkminisz lokomotywę, pomimo tego, że to nie jest twoja zabawka, że nie lubisz się nią bawić, oswoisz tego potwora. <laughs> Oswoisz go. Przypodobasz się tacie. I dostaniesz narzędzie. No i oczekiwanie w energii męskiej kijowe. Patataj kijowe. Bo to jest odkładanie życia na pensję, odkładanie życia na dzień urodzin, na rocznicę ślubu albo na ślub. Natomiast oczywiście, że tamto się wydarzy, czyli energia żeńska. Jesteś gotowa, masz już to. Oczywiście, że tamto się wydarzy. Oczywiście, że jak to cudownie, że on jest. Oczywiście, że jest. Jak to cudownie, że kasa się sypie. Jak to cudownie, że jestem zdrowa i mogę biegać. Okej. To jest oczekiwanie, które jest pewnością. To jest wiara, że to się wydarzy. I to jest energia żeńska. No i luz. Bo to oczekiwanie, ta wiara jest taka, że pomiędzy sobie żyjesz. Żyjesz sobie cudownie. Leniu. Pasjonować się wszystkim. A jak się nie pasjonujesz, to wejdź w robotę i się spasjonujesz. Lokomotywa nieciekawa, totalnie nie twoja zabawka. Wejdź. Wiele rozkmin na temat waszego zdrowia i różnych rzeczy. Na początku sobie myślę, Jezus, jakie to nudne, Boże, jak mi się tego nie chce robić. A potem wchodzę w badania, szukam na PubMedzie i stwierdzam, to jest tak dobre i tyle już włożyłam pracy, że robię z tego wpis. I nagle patrzę i to jest wpis, który ciągnie bloga. Że jakoś się do tego zmusiłam i weszłam tam na pusto, bez żadnej oceny. Po prostu trzeba zrobić. Robotę trzeba zrobić. A jeżeli ty czekasz, że ty będziesz manifestować pomiędzy i czekasz na to i robisz to patataj, no to